Traderzy w ICT Sniper Academy otrzymali ode mnie konkretne informacje. Wyznaczyłem strefy dla Bitcoinie po lewej stronie, dla ETH po prawej stronie. Za chwilę przejdziemy do wykresu, zobaczycie, że to właśnie z tych stref nastąpiły spadki, które się spodziewałem. Mało tego, napisałem, kiedy tych spadków się spodziewam. Opisałem również, jakiej akcji cenowej oczekuję, czyli widziałem możliwość utworzenia inside baru na interwale jednodniowym, co było dla mnie informacją o tym, że rynek będzie tworzył kolejne pule płynności. Napisałem, że sobota przyniesie nudę, będzie tworzyć więcej płynności, a w niedzielę zobaczymy manipulację przed rozpoczęciem kolejnych spadków. Teraz zwróć uwagę na to, co się dzieje. Przejdę na interwał godzinny. Update był w piątek rano. Mamy dojście do strefy, ale dla mnie to było jeszcze za wcześnie. Sobota, budowanie płynności, nuda, czyli konsolidacja. Niedziela, manipulacja, ruch wzrostowy jeszcze raz do strefy, zebranie płynności z dnia poprzedniego. I niedziela, poniedziałek miały rozpocząć się spadki. Zwróć uwagę, co się dzieje. Poniedziałek, manipulacyjny jeszcze ruch wzrostowy i rozpoczęcie dynamicznych spadków. Całkiem przypadkowo właśnie się wydarzyło to, co opisałem.